Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki krótki filmik. Chciałem wam powiedzieć, ile czasu potrzebowałem, żeby wykończyć klatkę schodową. Od, od położenia tynków, po zabudowę z karton gipsu pod schodami, po przyklejenie płyt pod schodami, pod y, przyklejenie płyt pod sufitem, rozprowadzenie elektryki, malowanie, szlifowanie, gruntowanie, kompletne od A do Z. Zapisywałem sobie wszystko, bo byłem ciekawy, ile będę czasu na to potrzebował. Pozwólcie, że będę czytał z kartki, bo trochę tego jest. Nie, nie byłbym w stanie tego spamiętać, a nie chciałbym czegoś pominąć i, i dwa razy się powtarzać. Także na elektrykę. Pierwszy dzień była elektryka, wiadomo, przed tynkami. Elektrykę, rozprowadzenie pod światła. To było dwa, cztery, sześć lamp, trzy gniazdki, trzy gniazdka, włączniki do światła po każdym piętrze. I ten, I ten dzień też poświęciłem na zrobienie rusztowania, to czyli na elektrykę i na rusztowanie straciłem dwanaście godzin. No jakieś tam przerwy w tym były, ale przerw nie będę liczył, bo wiadomo, każdy przerwę jakieś tam ma. Na tynki sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych potrzebowałem, na klatce schodowej oczywiście cały czas mówimy, potrzebowałem dwadzieścia, dwadzieścia dni. Z obrobieniem okien, stawieniem narożników, przyklejenie listew, gruntowanie przed położeniem tynku, później zostawienie do wyschnięcia i tak dalej. Czyli tynki dwadzieścia dni, osiemnaście dni w tym było po dwanaście godzin, a dwa dni po osiem godzin, bo to były soboty. Tak, ogólnie płyt tynki pierwszy raz składłem, znaczy taki metraż, bo tam kiedyś to się zdarzyło tam w łazience jakieś tam powiedzmy siedem osiem metrów kwadratowych, ale tutaj było więcej, sto osiemdziesiąt. Teraz płyty karton gips przyklejenie pod sufitem, na, na, jak widzicie na filmiku, na sam sufit na, na, na górnym piętrze miał osiemnaście metrów kwadratowych. Przyklejenie tych płyt z karton gipsu na klej gipsowy, obrobienie tego wszystkiego, na łączenia, wizelina, klej do łączenia, znaczy tak, tak dobrze mówię, tak klej do łączeń płyt gipsowych. Nazwy nie pamiętam, ale jak sobie przypomnę, jak będziecie ciekawi, to mogę wam polecić, bo jest, o, Vario, teraz mi się przypomniał, Vario, bardzo dobry, jest trochę droższy, ale naprawdę jest, daje, daje, ro, robi robotę, że tak powiem. To czyli to mamy płyty karton gips pod schodami przyklejenie, ten sufit, o czym wspominałem, obrobienie schodów, narożniki do tego, tak? To jest ra-, razem, razem było pięćdziesiąt metrów kwadratowych tych samych płyt. Na to potrzebowałem sześć dni po dwanaście godzin. No i oczywiście też w tym przerwy były, tak? Później gładzie sto osiemdziesiąt metrów. Z obróbką schodów liczę, czyli to na, na schodach poprzecznych też trzeba było dać gładzie, plus te narożniki i plus, plus malowanie parteru doliczymy do tego. To było dziewięć dni po dwanaście godzin.
Później było malowanie całości. Malowanie, szlifowanie. To liczyłem jako w jednym czasie, bo raz robiłem jedno, później przeskok na drugą, na drugą sprawę. Malowanie, szlifowanie dwieście trzydzieści metrów, bo to wiadomo, jeszcze doszły do tego sufity i pod schodami. I akrylowanie wszystkich narożników od góry na dół. siedem dni po dwanaście godzin. Teraz wam powiem, jak to wyszło w całości. Myślę, że niczego nie... Nie, wszystko już, wszystko już podałem. Na co? Na klatkę schodową, oczywiście bez schodów, bo tam jeszcze przyjdzie kamień na schody. Potrzebowałem czterdzieści trzy godziny na łącznie wszystko, co to wymieniłem. I ogólnie było czterysta dziewięćdziesiąt sześć godzin roboczych. No z tego trzeba liczyć powiedzmy kilka, kilka godzin na przerwę, ale to się nie liczy, bo przerwę wiadomo trzeba zjeść coś, czy tam wypić kawę i tak dalej. Także tak to wygląda. Myślałem, że to trochę jest najwięcej czasu, czyli po prostu myślałem, że mniej czasu zejdzie na te tynki, no ale jednak to trzeba było to rusztowanie co chwilę przestawiać, góra, dół, zrobić jedną część, zostawić do wyschnięcia, przestawić się na drugą stronę, zarzucić z drugiej strony, później to wygładzić gąbką, tak? Wiecie, jak to robi tynk, wie jak to wygląda, no ale teraz raczej to się robi maszynowo. Ale szczerze wam powiem, że drugi raz na ręczne tynki już się chyba nie dam namówić. To jest jednak za dużo czasu, ale wziąłem to, to już mówię, jak już, jak się za coś wezmę, to robię do końca. I w następnej części, w części drugiej z malowania klatki zobaczycie, jak ja maluję, jakich farb używam, to będzie podane. Nie wiem, który, chyba może ten pierwszy filmik wrzucę dzisiaj, dzisiaj jest piątek, jutro chcę klatkę skończyć, bo tam mi zostało tam dosłownie parę metrów do przemalowania, ale już doliczyłem, wiem ile czasu na to poświęcę, dlatego tak przestawiłem godzinowo, z ciekawości zapisywałem na co ile czasu mi zejdzie. I tak to, tak to wygląda. Dzięki za uwagę. No i do następnego filmiku. Pozdrawiam.